Jesień 1934 roku to również koniec kariery politycznej generała Berlinga. Tak o tym pisze Tadeusz Żenczykowski. Źle spisał się jako dowódca w sierpniu 1944 roku przy nieudanym forsowaniu Wisły pod Dęblinem, a później we wrześniu przy wykonaniu rozkazu Rokossowskiego w sprawie utworzenia demonstracyjnych przyczółków w czasie Powstania Warszawskiego. W konsekwencji utracił 4 października dowództwo pierwszej armii. Chociaż pozostał jeszcze zastępcą Żymierskiego jako naczelnego dowódcy i kierownika resortu obrony narodowej PKWN-u. Widział, że nie jest już komunistom potrzebny, więc rozgoryczony utratą stanowiska i wpływów wysłał do Stalina donosicielską skargę na przywódców PPR-u, określając ich jako trockistów, którzy opanowali rządy w Polsce i szkodzą Związkowi Sowieckiemu. Stalin skargę tę pokwitował w grudniu, mówiąc Bierutowi, że uważa Berlinga za prowokatora, przy czym użył określenia agent-prowokator. Nakłoniło to PKWN do uchwalenia 15 grudnia rezolucji nazywającej Berlinga wrogiem polskiej demokracji, który wyobcował się ze środowiska wszystkich demokratów walczących o wyzwolenie Polski. Wkrótce potem wysłano Berlinga na studia w Akademii Wojskowej imienia Woroszyłowa. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.